Cieszę się oczywiście, że ta tradycja mojego przyjazdu została podtrzymana. Trzecie, trzeci przyjazd, trzecie zwycięstwo w głowie. Ja wiem, że tutaj Irkowi na pewno jest przykro, bo jego zespół naprawdę zrobił bardzo duży krok, jeśli chodzi o kiedy rok temu tutaj graliśmy i obawiałem się tego spotkania. Bardzo długo analizowaliśmy grę. Zespół bardzo dobrze grający w piłkę, próbujący grać odważnie i przede wszystkim pod kryciem. To dzisiaj jest tego mało. My również staramy się, uczymy się.
Puść to, chłopie, do małego. Ale... Kurwa, Mati. A no pięknie.
Żółtą kartę dla Jadłowskiej na usługę bezpieczeństwa wewnętrznego.
Kartkę mu da. Paruwa jedna. Ja pierdolę. No co? Ten jak był przed nim, miał otwarte pola, ten go wyciął z tyłu.
Nie można w końcówce grać tak kombinacyjnie, jak my to próbowaliśmy. Już były takie piłki, że końcówka meczu trzeba z bocznego sektora szukać dośrodkowania, tym bardziej, że już tam wysłaliśmy i obrońców, i może jakoś coś padnie z głowy. No, tą piłkę graliśmy, graliśmy w koło karnego. Była sytuacja Maćka, gdzie znakomicie bramkarz obronił, ale mówię, na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego meczu, z tego, jak graliśmy dzisiaj. Trzeba, trzeba powiedzieć sobie jasno, nam w obrębie dwudziestego metra brakuje determinacji. I o ile w końcówce meczu było trudno, bo już zagęścił przeciwnik to bardzo mocno, to na pewno w pierwszej fazie meczu znów było kilka sytuacji na dwudziestym metrze, powinniśmy się zdecydować na, na uderzenie. Dużo o tym rozmawiamy, już nie chcę mówić, że to trenujemy, ale, ale przede wszystkim to jest już decyzja zawodnika, tak? Jest kilku, którzy potrafi uderzyć piłkę z daleka, a, a no niestety podejmują takie, a nie inne decyzje na szesnastce. Jeszcze chcą znaleźć kolegę lepiej ustawionego, no tak się nie da, to już trzeba podjąć próbę strzału, bo, bo bez strzałów nie da się zdobyć bramki.
Puść go.